Witam Państwa bardzo ciepło i bardzo serdecznie. Przedstawiam dla Was horoskop dla każdego znaku zodiaku na czerwiec 2020 roku. Zobaczymy najważniejsze rzeczy dla każdego znaku zodiaku, tak? W czerwcu 2020 roku. Baran. Co? Na co? Jakie ostrzeżenia, podpowiedzi są dla barana w czerwcu 2020 roku? Baran. Karty pokazują, że baran będzie tutaj bardzo dużo myślał w sumie o domu, o mieszkaniu, o odcięciu się jakby od domu, od mieszkania, czy też od jakiegoś lokalu. Będzie tym troszeczkę się denerwował, ale to wyjdzie mu potem na plus, czyli może być jakiś wyjazd, może być jakieś oddalenie, czy też sytuacja, gdzie baran stwierdzi, że dalej w tym miejscu nie chce, czy też nie może mieszkać. Karty zaznaczają, że pod kątem finansowym dla baranów jest to dobry czas, aczkolwiek jedynie na początku ma jakieś zwiększone wydatki z jakimiś opłatami, tak? Pod kątem życia uczuciowego barany będące w związkach otworzą swoje serce dla wybranej osoby. Natomiast barany samotne mają szansę poznania kogoś fajnego, kogoś, z kim nie od razu połączy ich miłość, ale karty zaznaczają, że będą takie dość ciepłe, fajne rozmowy, nawet umówienie się na przyszłość, na jakieś spotkanie. Zobaczmy byk. Co najważniejszego dla byka w czerwcu 2020 roku? Byk, byk. Byk będzie czuł się trochę jakiś taki powolny na początku miesiąca, ospały, niechętny do czegokolwiek. Byk pokazuje się też jako później osoba bardzo energiczna, ale początkowe tygodnie czerwca są powolne, leniwe, śpiące i takie bez powera. Natomiast potem się rozrusza, potem ma dużo rozmów, ma nawet planowanie jakichś wycieczek. Dostanie byk też bardzo dobrą wiadomość od jakiejś osoby, która jest przychylna, która chce tutaj dobrze, która chce też pomóc. Może to być propozycja pracy, może to być propozycja jakiegoś kontraktu. Na pewno też w czerwcu jest podpisywanie korzystnych dla byka jakichś dokumentów. Byki w związkach rozwijają skrzydła, cieszą się, planują, czyli te związki <laughs> będą dla byków bardzo satysfakcjonujące, fajne. Byki samotne tutaj czy kogoś poznają? Na pewno jest jakaś korespondencja, na pewno jest jakieś pisanie, na pewno jest jakieś umawianie. Niekoniecznie w czerwcu dojdzie do tych spotkań randkowych, miłosnych, ale dla byków czerwiec jest jak najbardziej miesiącem korzystnym. Tutaj pod kątem finansowym też nie widzę, żeby byki jakoś narzekały. Zobaczmy bliźnięta.
Bliźnięta w czerwcu 2020 będą czuły się silne, trochę będą myślały o przeszłości, od przeszłości się odetną. Tutaj bliźnięta powinny uważać jakby na swoje życie zawodowe, bo mogą zostać może nie tyle pozbawione całkowicie pracy, ale mogą mieć mniejsze wynagrodzenie, mniejsze finanse. No niestety oczywiście tutaj też karty pokazują, że niektóre z bliźniąt mogą zmieniać pracę albo mogą być zmuszone do zmiany pracy, aczkolwiek potem się cieszą, potem zadowolenie jak najbardziej mają. Bliźnięta powinny też uważać na mężczyznę o brązowych oczach. On nie do końca będzie szczery wobec bliźniąt, on nie do końca będzie uczciwy, także tutaj takie jest ostrzeżenie. Pod kątem życia uczuciowego u bliźniąt za bardzo w czerwcu nic się nie zmienia, ale to nie znaczy, że bliźnięta bez związku będą czuły się samotne. Nie. One będą stonowane, one będą wyczekujące i karty pokazują, że idące gdzieś tam swoim torem. Tutaj ten mężczyzna mnie troszkę zastanawia, bo tutaj jest jakby pokazane, że może bliźnięta mogą czuć się trochę jakby oszukane przez tego mężczyznę, tak? Także uważać na mężczyznę o brązowych oczach. Także miesiąc taki, powiedziałabym, może być bez żadnych jakichś takich większych ekscesów dla bliźniąt. Zobaczmy rak. Rak. Co dla raka? Rak. Rak będzie planował jakieś podróże, będzie planował jakieś wyjazdy, porządkowanie domu, upiększanie domu, zadowolenie. Karty pokazują ze swojego życia uczuciowego, tutaj szczególnie raki w związkach. Raki samotne również mają zadowolenie, adoracja, spotykanie się, umawianie się, także tutaj dla raków czerwiec jest fajny. Dużo spraw związanych z pojazdem, z samochodem, czy też z jakąś maszyną. Także dla raczków czerwiec jest jak najbardziej sprzyjający. Zobaczmy dla lwa. Lew. Co najważniejsze dla lwa na czerwiec? Lew. Ach, lew będzie bardzo myślał o pracy, o życiu zawodowym. Karty pokazują, że lwy tutaj będą czuły się troszeczkę jakby takie, powiedziałabym, od życia zawodowego trochę odsunięte, mimo że jakieś tam pieniążki będą do nich wpadać, ale one stwierdzą, że tych pieniążków jest za mało, tak? Będą troszkę się denerwowały, czyli możecie mieć problem albo ze znalezieniem pracy, albo z szefem też. Tutaj jakieś takie problemy dla lwów są. Nie widzę, żebyście traciły, drogie lwy, pracę, ale jest tutaj jakieś takie ostrzeżenie, żeby bardziej z tym szefem porozmawiać, bardziej do tego szefa Może się też uśmiechnąć. Nie jest jeszcze za fajnie pod kątem zawodowym, ale coś się dzieje, coś nie ma jakby takiej próżni, tak? Natomiast pod kątem życia uczuciowego lwy bardzo dużo będą myślały o przeszłości. Karty pokazują, że będą bardzo pewne siebie, troszeczkę uparte w tym życiu uczuciowym. Tutaj szczególnie lwy w związkach. Tutaj jest taka podpowiedź, że drogie lwy, zastanówcie się, bo nie wszystko jest takie, jakie wydaje się, że jest. Przemyślcie, zanim cokolwiek w tym związku powiecie, ale zaczniecie się zastanawiać, czy faktycznie ten związek jest dla was korzystny, czy faktycznie tutaj cieszycie się z tego związku, czyli troszeczkę taka nostalgia was dopadnie, szczególnie pod koniec czerwca. Natomiast lwy samotne mają adorację ze strony jakiejś fajnej osoby, chociaż ta osoba będzie uważała, że te lwy nie do końca są otwarte, nie do końca są jakby przychylne. Także tutaj w tym czerwcu troszeczkę więcej rozmyślań niż zwykle dla lwów. Zobaczmy panna. Pannę co czeka? Jakie? Oj, najważniejsze sprawy dla panny. Dla panny na czerwiec 2020 roku. Panna ma zadowolenie, czuje się fajnie, czuje się lekko. Karty zaznaczają, że panny bardzo dużo będą się śmiały, uśmiechały w czerwcu. Pod kątem życia zawodowego, finansowego jest to dla panien dobry czas. Tutaj mają tendencję też do jakichś wygranych, bonusów od losu. Panny czego się nie dotkną, w czerwcu jak najbardziej ma szansę materializacja, tak, tych rzeczy, o których one pomyślą, których dotkną. Czyli uważajcie, panny, co myślicie, bo wszystko może się u was jakby zacząć materializować i jakby w waszej rzeczywistości objawiać. Pod kątem życia uczuciowego też dla panien jest dość dobry czerwiec. Odezwie się ktoś z przeszłości, kto zrobi troszeczkę u was zamieszania. Samotne panny będą tutaj miały dużo zaproszeń wyjść, nie ze wszystkich skorzystają, dlatego że będą takie jeszcze niechętne do wychodzeń z domu. Będą takie troszeczkę zamknięte w sobie, ale jest to dla nich jak najbardziej czerwiec miesiącem jak najbardziej sprzyjającym. Zobaczmy waga. Dla wagi. Waga tutaj no jest uczuciowa, jest taka bardzo wrażliwa w tym czerwcu. Karty pokazują, że waga będzie miała troszkę nieporozumień z jakimś mężczyzną. Te nieporozumienia zakończą się dla wagi sukcesem, ale one są gdzieś w okolicy może 11, może 15 czerwca. Drogie wagi, tym się nie przejmujcie. Jest to mężczyzna w sumie ze sfery bardziej rodzinnej, czyli tutaj będzie trzeba coś wyjaśniać, coś porozmawiać. Karty pokazują, że coś z tym mężczyzną no, ustalić, bo tutaj są jakieś takie ustalenia. Bardziej się skoncentrują wagi w czerwcu zamiast na życiu uczuciowym, na życiu finansowym, na zarabianiu pieniędzy. Te pieniążki do wag jak najbardziej przychodzą. Życie uczuciowe dla wag w czerwcu bez większych zmian, chociaż poczują wewnętrzną taką lekkość, poczują się bardziej atrakcyjne i takie, powiedziałabym, uwolnione od smutku. Także wagi tutaj mają super jakiś taki czas wewnętrznej przemiany. Zobaczmy, co dla Skorpiona. Skorpion. Skorpion na początku miesiąca otrzyma dość dobrą wiadomość. Będzie to wiadomość związana też z jakimś wyjazdem. Wyjazd, podróż, zaproszenie odnośnie jakiegoś wyjazdu, odnośnie jakiejś podróży. Co Skorpiona ucieszy? Karty zaznaczają, że Skorpion będzie czuł się, jakby Skorpion w związku, będzie czuł się, że ta relacja się zacieśnia, że coś się zaczęło dziać, że w końcu tutaj jakieś tam obietnice ze strony partnera czy partnerki zaczynają się spełniać, zaczynają się dziać. Także tutaj skorpiony powinny być zadowolone ze związków. Skorpiony samotne też mają dobry czas uczuciowy. Osoba z daleka. Osoba z daleka, spotkanie, zadowolenie czy planowanie zamieszkania. Jeszcze nie, ale gdzieś tam rozmowy o tym są, tak? Pod kątem finansowym dla skorpionów czerwiec jest bez zmian, bez większych jakichś takich ekscesów, natomiast też będą myślały o przeprowadzce, o planowaniu zmiany miejsca zamieszkania. Jeszcze się w czerwcu nie przeprowadzą, ale już ten pomysł zrodzi się skorpionom w głowie. Zobaczmy strzelec. Co dla strzelca? Strzelec. Strzelec to na kręgosłup powinien troszkę zwrócić uwagę. Ach, finansowo. Finansowo jest dziwnie. Karty pokazują, że pod kątem finansów dla strzelca są straty, są wydatki, troszeczkę takiego zamieszania biznesowego w życiu zawodowym. Strzelce będą się zastanawiały, czy faktycznie tutaj to, co się dzieje u nich w życiu zawodowym, czy to jest prawda, czy to jakieś, kurczę, coś niemożliwego. Trzeba tą sytuację wyjaśnić. I tutaj wyjaśnienie, zadowolenie dla strzelców przychodzi dopiero po 20 czerwca. Do tej pory jakieś takie potyczki, szarpania, niedopowiedzenia. Może to być związane z firmą, w której strzelec pracuje, że ta jakby firma, ten oddział sam nie będzie wiedział, co robić, sam nie będzie wiedział, na czym stoi, dlatego ten strzelec też będzie czuł się jakiś taki poturbowany.
Pod kątem życia uczuciowego samotne strzelce to będą dalej samotne, tak? Tutaj nic pięknego nie widzę, chociaż ostatnie dni czerwca dla nich są fajniejsze. Karty pokazują, że strzelce poczują się bardziej takie adorowane, zaopiekowane, coś się zacznie dziać, ale jeszcze nie widzę, żeby było jakieś nawiązanie takiej fajnej relacji, że strzelcom by to serce urosło. Strzelce w stałych związkach trochę perturbacji, troszkę nerwów, aczkolwiek też jest pojednanie, zadowolenie i wyjaśnienie pod koniec czerwca, tak? Zobaczmy dla koziorożca teraz najważniejsze rzeczy. Koziorożec. Koziorożec. Koziorożec weźmie się za jakieś takie odchudzanie, sporty, działanie. Ma dobry miesiąc. Karty pokazują, że jak najbardziej tak. Tutaj jedynie koniec czerwca, nieporozumienia z jakimś starszym mężczyzną, odcięcie się od rozmów ze starszym mężczyzną. Myślę, że koziorożce wiedzą, o co chodzi, bo to już jest stara sprawa. Życie uczuciowe dla koziorożców jest bardzo fajne. One są otwarte, one uważają, że dla nich nastał jakby sens życia uczuciowego, czyli tutaj koziorożce w związkach coś zrozumieją, docenią tą osobę, będą dla tej osoby bardziej otwarte, bardziej ciepłe, bardziej starające się. Koziorożce samotne też mają czerwiec uczuciowy pełen spotkań, wzlotów, uniesień miłosnych, także koziorożce finansowo też jest ok, czyli koziorożce niech tylko wypatrują czerwca i niech działają. Wodnik. Co dla wodnika teraz? Wodnik to taki na początku czerwca jakiś, nie wiem, zamroczony, upity, zmieniony stan świadomości, taki, ja nie wiem, jak to nawet nazwać, ale zmieniony stan świadomości u wodnika bardzo się zaznaczam. Nie jest to za łatwy miesiąc dla wodników. Karty pokazują, że mają straty finansowe. Denerwują się troszeczkę finansami. Wodniki, które mają pracę, karty zaznaczają, że ta praca będzie, aczkolwiek oni będą przemęczeni tą pracą. Nie wiem, może pracują w domu, może nie do końca są zadowolone z tej pracy i z warunków tam panujących, aczkolwiek też może być obniżenie pensji, co wodnikom nie bardzo będzie odpowiadało. Natomiast większość wodników ma straty finansowe i takie, powiedziałabym, niedowartościowanie się, niespełnianie się w tym czerwcu pod kątem zawodowym. Natomiast pod kątem życia uczuciowego jest pójście do przodu.
Karty pokazują, że wodniki w związkach są bardziej otwarte, będą szczere, będą wiedziały, że na tej osobie, z którą są, mogą polegać, że ta osoba ich naprawdę też kocha. Odcięte wszelkie wyjazdy, podróże. Odcięte, nie ma, przełożone są jakby na kolejne miesiące. Wodniki samotne, rozmowy. Jeszcze nie ma randek, ale rozmowy, czyli tutaj kogoś fajnego poznacie, albo osoba, która była wcześniej przed czerwcem poznana, też będzie z Wami, wodniki, w stałym kontakcie. Także zobaczmy ryby. Co tutaj dla ryb najważniejszego? Ryby. Ryby, bardzo tutaj czerwiec rozpocznie się dla ryb dość dobrze. Karty pokazują dość dużo rozmów, szczególnie z jakąś kobietą, dużo zaproszeń na jakieś uroczystości w późniejszych terminach, czyli tutaj jakieś takie zaproszenia będziecie miały, drogie rybki. Odnowienie relacji, odnowienie kontaktów pod kątem życia uczuciowego. Ryby w związkach, no jakieś kwiaty otrzymają, zadowolenie, jakieś takie organizowanie spotkań w większym gronie osób. Także tutaj ryby w związkach są jak najbardziej zadowolone. Ryby samotne też będą odczuwały adorację ze strony innych osób. Też będą czuły się atrakcyjne i takie jakby uwolnione od nie tylko przeszłości, ale uwolnione od swoich trosk, tak? Może do nich ktoś się odezwać, ktoś z przeszłości, ktoś, kto będzie ich wspierał, kto będzie chciał jakąś też relację odświeżyć. Pod kątem życia finansowego dla ryb jest to bardzo dobry miesiąc. Mają uśmiech na twarzy, zadowolenie i taką lekkość finansową. Także ryby tutaj naprawdę mogą z czerwca być jak najbardziej zadowolone. Drodzy Państwo, to były wszystkie znaki zodiaku, gdzie przedstawiłam Wam pokrótce, co najważniejszego wydarzy się, jakie podpowiedzi, jakie ostrzeżenia dla każdego znaku zodiaku. Jeżeli chcecie uzyskać swój indywidualny horoskop dla siebie, dla swoich najbliższych, dla partnera, dla dziecka, jak najbardziej zapraszam Was do rozmowy na mojej linii. Zapraszam też do czytania artykułów na mojej stronie www.aggasoyala.pl. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pozdrawiam Was, Wasza Agga Soyala.